To oryginalne ciasto ma w sobie trzy świetne smaki. Ciasto dyniowe, ciasto kakaowe i lekki serek śmietankowy. Zapraszam po przepis. Do przygotowania ciasta ciemnego potrzebujemy cztery jajka, dwieście siedemdziesiąt gram mąki pszennej typ czterysta pięćdziesiąt, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, dwie łyżeczki cukru wanilinowego, dwie łyżki czarnego kakao, czarny barwnik spożywczy, dwieście gram masła w temperaturze pokojowej i sto siedemdziesiąt gram cukru. Przygotowanie ciasta zaczynamy od utarcia samego masła na jasną i puszystą masę. Ja tutaj dodałam jeszcze trochę czarnego barwnika w proszku, żeby sprawdzić, jak działa takie połączenie, ale nie jest to konieczne, bo efekt nie był zbyt mocny. Następnie mieszamy razem cukier i cukier wanilinowy. I to samo robimy z suchymi składnikami, czyli proszek do pieczenia mieszamy z mąką i kakao w osobnej misce. Kiedy masło będzie dobrze ubite, dodajemy cukry i mieszamy do połączenia. Następnie do masy wlewamy po jednym jajku, zmniejszamy obroty i po każdym dodaniu jajka chwilę całość miksujemy. Zmniejszamy obroty robota jeszcze o jeden lub dwa stopnie, a następnie dodajemy mąkę i resztę suchych składników. Całość mieszamy tylko do połączenia. Ciasto przekładamy do keksówki wyłożonej papierem do pieczenia i wyrównujemy.
Następnie wkładamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w stu siedemdziesięciu pięciu stopniach góra-dół przez około godzinę. Teraz czas na jasne ciasto, a do jego przygotowania potrzebujemy cztery jajka, jedną szklankę cukru, dwie łyżeczki cukru wanilinowego, trzysta gram puree z dyni, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwieście pięćdziesiąt gram masła i czterysta dziesięć gram mąki pszennej. I ponownie jak przy ciemnym cieście, masło najpierw ucieramy na puch. Wsypujemy oba rodzaje cukru i ubijamy całość chwilę razem. Mąkę z proszkiem do pieczenia mieszamy w osobnej misce. I znowu zmniejszamy obroty robota i wlewamy pojedynczo jajka, a po każdym dodaniu chwilę miksujemy. Zmniejszamy jeszcze trochę obroty robota i dodajemy łyżka po łyżce puree z dyni. Całość mieszamy tylko do połączenia się składników. Wyłączamy robot i dodajemy suche składniki i teraz całość mieszamy już ręcznie, również tylko do połączenia się i uzyskania jednolitego ciasta. Masę przelewamy do keksówki o tym samym rozmiarze, w którym piekło się ciasto ciemne. Górę wyrównujemy i wkładamy do piekarnika.
To ciasto również pieczemy około godziny w stu siedemdziesięciu stopniach góra-dół do tak zwanego suchego patyka, a po upieczeniu studzimy na kratce. Kiedy ciasta są wystudzone, przygotowujemy polewę i tutaj potrzebujemy dwa serki śmietankowe kremowe i dwie trzy łyżki cukru pudru. Serki przekładamy do miseczki, dodajemy cukier puder i całość dokładnie mieszamy. Keksówkę, której szerokość jest taka sama jak poprzednie keksówki, tylko jest nieco dłuższa, wykładamy folią aluminiową. Możemy też wykorzystać na przykład połowę ciasta, a połowę zamrozić i użyć na przykład do cake popsów. I tutaj dokładnie wykładamy folią aluminiową. Następnie tniemy ciasto na kawałki szerokości około półtora do dwóch centymetrów. Piętki z ciasta odkładamy i zaczynamy nakładanie po kawałku ciasta na przemian i między każdym smarujemy trochę serka. Na górę ciasta również nakładamy serek, a następnie wierzch ciasta posypujemy posiekanymi orzechami włoskimi. Ciasto przykrywamy dokładnie, żeby nam nie obeschło i wkładamy do lodówki. W ten sposób nasze ciasto dwukolorowe jest już gotowe. Ja życzę Wam wszystkiego smacznego.